Dzień dobry, dzień dobry. Podcast Biała Gwiazda pod Lupą, w zasadzie dobry wieczór, dwudziesta zero osiem. Wisła Kraków wczoraj przegrała, ale już nie będziemy do tego wracać. Koncentrujemy się bardzo, bardzo mocno na, na tym, żeby porozmawiać o ostatnim meczu w tym roku, który już w niedzielę.
Dzień dobry, dzień dobry. Podcast.
Wisła jedzie do Łodzi i zmierzy się tam z L K S-em Łódź. Z L K S-em Łódź, który jest w kryzysie, który wczoraj wbijał jakąś tam szpilkę w Wiśle po, po tej porażce, który pokazywał, że są cztery powody, żeby przyjść na mecz z Wisłą Kraków. No zobaczymy, kto wyjdzie z tego zwycięsko. Jest z nami dzisiaj Tomasz Grabec z Pierwsza Liga Rum. Dzień dobry, Tomaszu.
Dobry wieczór dla tych, którzy oglądają na żywo i dzień dobry dla tych, którzy będą nas oglądali z odtworzenia.
Tak jest. Tomku, fajnie, że, że wpadłeś. Cieszę się, że jesteś. Jak widzisz, mi się udało już ogarnąć te live'y, już je robię. Teraz jeszcze powiedz, czy ty już samodzielnie to robisz z Arturem, czy jednak jeszcze macie jakiegoś speca od tego, bo wiem, że kiedyś o tym dyskutowaliśmy.
Mamy speca od tego, więc na naszych programach Pierwsza Liga Room z podsumowaniami kolejek mamy realizatora, który pomaga nam w tym, w ogarnianiu tego i, i zawsze jest troszkę stresu, wiesz, gdy pojawia się gość, to są trzy osoby na live'ie, więc dzięki Matiemu jakoś to idzie, choć bez problemów technicznych nie zawsze udaje nam się obyć.
No tak, internet ma swoje problemy, czasami tak jest, ale dobrze, przejdźmy sobie do tego, co tam się w tym L K S-ie dzieje, bo to jest siedem zwycięstw. To jest w tym momencie są cztery remisy, teraz widzicie to, moi drodzy widzowie, na, na ekranie, i siedem porażek, czyli siedem, jeszcze raz przypomnę, siedem zwycięstw, cztery remisy, siedem porażek. I mm, Tomku, jak ty oceniasz to, co się dzieje w L K S-ie, bo no, był wymieniany L K S jako faworyt, może nie do awansu bezpośredniego, chociaż patrząc na to, że był trener Grabowski, no to też dużo osób mówiło, że, że ten L K S może się bić o, e, o to właśnie, o ten awans bezpośredni, no ale w tym momencie jednak widać, że coś tam jest nie tak i że mają swoje problemy, więc tutaj pytamy specjalistę, co się dzieje z L K S-em Łódź.
No właśnie, przez wielu L K S był wskazywany jako ten zespół, który będzie się liczył w walce o to dwa bezpośrednie miejsca dające awans do Ekstraklasy. Zresztą L K S zrobił wiele, teoretycznie jak się okazuje, aby w gronie tych drużyn stawianych w roli faworyta się znaleźć, bo przypomnijmy, że to były transfery, dość takie mocne transfery, Krykun, Piasecki, Löffelsend, no, piłkarze, którzy mieli realnie wzmocnić ten zespół i pozwolić mu na tą walkę o bezpośredni awans, plus wspomniany przez ciebie już trener Szymon Grabowski, którego jak wiemy w L K S-ie już nie ma. Jego następcą został znany z pierwszoligowych boisk trener Grzegorz Szoka. No właśnie, od początku ten sezon nie układa się najlepiej dla L K S-u. Tą największą dysproporcję widać w meczach domowych i wyjazdowych, bo jeśli popatrzymy sobie na ten bilans poszczególnych spotkań, no to rzeczywiście w domu można powiedzieć, że L K S-owi idzie nieźle, bo to było pięć zwycięstw, dwa remisy i jedna porażka. Natomiast jeśli popatrzymy sobie na wyjazdy, no to wiemy, gdzie jest pięta achillesowa tego zespołu, bo wyjazdy to jest dwa zwycięstwa, dwa remisy i aż sześć porażek, bramki dwanaście do dwudziestu jeden i L K S, zresztą wszyscy w L K S-ie przyznają, że te wyjazdy były wielkim problemem tego zespołu i tak naprawdę nawet ludziom z otoczenia Rycerzy Wiosny bardzo ciężko było zdefiniować to, gdzie leży podłoże tych problemów i ta różnica pomiędzy spotkaniami domowymi a meczami wyjazdowymi. Teraz w dwóch ostatnich spotkaniach, nomen omen również wyjazdowych, zespół prowadził już nowy trener Grzegorz Szoka.
Mhm.
No i tam mieliśmy zwycięstwo z Górnikiem Łęczna i remis ze Zniczem Pruszków w Pruszkowie.
Tak jest. No, co się, co się zmieniło właśnie od momentu przyjścia nowego trenera, oprócz tego, że, że już nie gra w pierwszym zespole ich bramkarz, który jak ktoś mi mówił o L K S-ie, to zawsze, zawsze sobie kojarzyłem L K S właśnie z Aleksandrem Bobkiem. Co się zmieniło i dlaczego ten zawodnik, ten bramkarz stracił miejsce w składzie?
Do bramki wskoczył Łukasz Jakubowski, młody bramkarz, który jest młodzieżowcem i w dużej mierze, nie chcę mówić, że tylko to zdecydowało o tym, że to on jest w tej chwili jedynką, bo prezentuje się nieźle. Trenerzy mówią, dają takie sygnały, że no wygrał tą rywalizację, no ale bądźmy szczerzy, też duże znaczenie ma to, że jest młodzieżowcem, ponieważ L K S ma problem z obsadą tej pozycji w tej rundzie, w tej rundzie jesiennej. Takim nominalnym Młodzieżowcem miał być Krzysztof Fałowski, który jest kontuzjowany. To jest piłkarz, który wrócił, już nie jest kontuzjowany, wrócił do treningów, natomiast na tej dzisiejszej konferencji przedmeczowej trener Szoka mówił, że no bardzo mało prawdopodobne jest to, aby on zagrał w tym spotkaniu z krakowską Wisłą, bo ta przerwa była jednak dość długa. Zobaczymy, może to taka zagrywka przed tym spotkaniem. Natomiast tymi młodzieżowcami w barwach L K S-u Łódź mieli być również skrzydłowi. Natomiast ten sezon układał się tak, trener Szymon Grabowski również szukał tego docelowego zestawienia, tej struktury, w jakiej ma funkcjonować jego zespół. Grali czwórką w obronie, grali trójką w obronie z wahadłami. W tej chwili to jest trójka w obronie wahadła i to ustawienie powoduje, że no właśnie traci się to miejsce dla młodzieżowca, dla tego skrzydłowego, więc stąd obsadzenie pozycji bramki. Na pewno również miało wpływ to właśnie, że Jakubowski jest młodzieżowcem, jak już powiedzieliśmy. Natomiast z czego wynikały problemy L K S-u, wracając jeszcze do twojego pytania, L K S był nieefektywny w ataku i bardzo nierówny w moim odczuciu. Tutaj możemy sobie spojrzeć na przykład na kontakty z piłką w polu karnym. W tym spotkaniu z Puszczą Niepołomice, po którym trener Grabowski stracił posadę, w przegranym meczu przez L K S zero do trzech, L K S zanotował sześćdziesiąt sześć kontaktów z piłką w polu karnym, z czego oddał dwadzieścia trzy strzały i wykręcił X G na poziomie jeden osiemdziesiąt. W innym meczu, który porównamy, w spotkaniu przeciwko ciężkiemu rywalowi, jakim niewątpliwie jest Śląsk Wrocław, może nie dla krakowskiej Wisły, ale, ale dla L K S-u z pewnością był. L K S wygrał to spotkanie dwa do jednego, natomiast tamtych kontaktów z piłką było trzydzieści osiem, jedenaście strzałów i to X G jeden czterdzieści osiem, więc tutaj widzimy również tą dysproporcję i pewną nierówność w grze L K S-u. Co się zmieniło i, i ja spodziewałem się, że ty zadasz to pytanie i tak sobie wynotowałem na kartce, gdzie jest poprawa w grze L K S-u po przyjściu trenera Szoki i trochę mnie zaskoczyły słowa trenera na dzisiejszej konferencji, bo ja sobie wynotowałem, że poprawa gry w defensywie i przejście do obrony w fazie defensywnej, ta faza przejściowa. No i to gdzieś wybrzmiało również na tej konferencji, bo rzeczywiście w tym elemencie widać poprawę. Te linie są bliżej siebie, ta reakcja po stracie piłki jest również szybsza ze strony pił-, piłkarzy L K S-u. I dla mnie też taką cechą charakterystyczną tre-, dla trenera Szoki po jego pracy w Zniczu Pruszków było to, że on Pracował w Zniczu tak bardzo systematycznie. Najpierw poprawił defensywę. Gdy ta defensywa zaczęła nieźle funkcjonować, uruchomił te wahadła. Zwracaliśmy często uwagę na to, że ci wahadłowi w Zniczu Pruszków za kadencji trenera Szoki grali bardzo wysoko i oni bardzo dobrze odnajdowali się w polu karnym rywala i potem systematycznie dokładał kolejne elementy w ofensywie. I wydaje mi się, że podobny proces możemy obserwować w L K S-ie, czyli znowu poprawa w defensywie. Te wahadła, na które ja również zwracałem uwagę, okazało się, że no punktują, bo Löffelsend i Głowacki notują liczby w tych dwóch, notowali liczby w tych dwóch spotkaniach za trenera Grzegorza Szoki, więc tutaj są ważnym elementem w tej również ofensywnej układance L K S-u Łódź. Natomiast L K S w tych poprzednich spotkaniach miał duże problemy, jeśli chodzi o, o grę w defensywie, bo ten stosunek bramek straconych do strzałów celnych w przypadku L K S-u przed przyjściem trenera Szoki wynosił około sześćdziesiąt procent. To jest naprawdę bardzo duża liczba, bo to taka średnia to jest trzydzieści do czterdziestu procent i w dużej mierze wynikało to z takich trzech czynników. Błędy indywidualne, były spotkania, gdzie naprawdę obrońcy L K S-u popełniali katastrofalne błędy indywidualnie. Były te błędy, o, o których już wspominaliśmy w tej fazie przejściowej. L K S często tracił piłkę w takich niebezpiecznych strefach na murawie. Widać, że trener Grzegorz Szoka nad tym również pracował ze swoim zespołem. No i L K S stosunkowo dopuszczał rywali również do takich strzałów z bliskiej odległości. Wiadomo, przy takim strzale bramkarz ma mniejsze szanse na obronę.
To jak zagrać z L K S-em, żeby wywieźć trzy punkty, bo jednak u siebie L K S nawet za trenera, za trenera Grabowskiego punktował, można powiedzieć, że nieźle. Na, przepraszam bardzo, w ośmiu rozegranych spotkaniach zdobyli siedemnaście punktów, czyli ponad dwa punkty na mecz. No to już zapowiada nam to, że, że u siebie może być jednak ten mecz bardziej wyrównany niż gdyby to było spotkanie na, na Reymonta. Zresztą no byliśmy świadkami, co się stało na Reymonta, gdy, ty, gdy te dwie drużyny się ze sobą zmierzyły. To jeszcze raz, Tomku, to pytanie. Jak zagrać z L K S-em, żeby wywieźć trzy punkty? Na co uważać? Gdzie szukać swoich szans?
Trochę z przymrużeniem oka powiem, od, oddać L K S-owi piłkę, bo <laughs> jeśli popatrzymy sobie na statystyki, to nawet w tych dwóch spotkaniach za trenera Grzegorza Szoki Ł K S radził sobie zdecydowanie trudniej, gdy miał większe posiadanie piłki i gdzie rywal pozwalał mu pracować w tym ataku pozycyjnym.
Mhm.
Natomiast gdy to posiadanie piłki miał niższe, jak w przypadku meczu z Górnikiem Łęczna, no to wówczas notuje wyższe X G. Tutaj te podania są celniejsze, sytuacje lepiej wypracowane, więc z przymrużeniem oka oddać im piłkę, czyli coś, czego Wisła z pewnością nie zrobi w meczu przeciwko Ł K S-owi Łódź, bo wiemy, że Wisła lubi kontrolować grę i lubi mieć piłkę przy nodze, więc na pewno trzeba uważać na środek pola w Ł K S-ie Łódź, bo tutaj Michał Mokrzycki odgrywa taką znaczącą rolę i coraz lepiej układa się również współpraca Michała Mokrzyckiego z Bastianem Tomą.
Mhm.
To jest ten piłkarz, który dołączył do Ł K S-u w trakcie sezonu i trzeba przyznać, że on już pokazuje w swojej grze takie zalążki, że jest naprawdę dużym wzmocnieniem, że może brać ciężar gry na siebie, że tymi swoimi indywidualnymi zagraniami również potrafi zdobywać przestrzeń i kreować dobre sytuacje dla swoich partnerów z boiska, więc tutaj na pewno trzeba uważać również na te prostopadłe piłki. No i wahadła, o których wspomnieliśmy.
Mhm.
Jeśli popatrzymy sobie na tą lewą stronę, tam mamy kapitana Ł K S-u, czyli Piotra Głowackiego. No i to jest piłkarz, który potrafi nieźle wrzucić piłkę w pole karne, czy to z piłki stojącej, czy z gry.
No cóż, te stałe fragmenty gry wczoraj nas troszeczkę kosztowały. No właśnie, to wspomniałeś o tych wahadłowych. Tutaj mamy Jaspera Lupensenda, który jest prawym obrońcą, tak jest podpisany, no ale gra na tym w tym momencie jako ten wahadłowy i on ma pięć asyst.
Mhm.
Z czego się biorą te asysty? Czy to są dośrodkowania, czy to są jakieś szybkie wejścia w pole karne i wyłożenie patelni koledzy, czy, czy coś jeszcze innego?
To jest taki piłkarz, który tak naprawdę potrafi piłkę i dośrodkować, i potrafi wejść z nią w pole karne, potrafi ją zagrać taką cofającą piłkę zwrotną gdzieś tam z linii końcowej, więc naprawdę w moim odczuciu, chyba biorąc pod uwagę całą rundę jesienną, to jest najlepszy transfer Rycerzy Wiosny, jakiego dokonali przed tym sezonem.
Mhm.
Toma, wiadomo, dołączył w trakcie, musimy jeszcze troszkę poczekać. Jeśli zapytałbyś mnie o jednego piłkarza, to wskazałbym właśnie tego zawodnika.
Piłkarz wszechstronny, piłkarz, który przez te swoje inklinacje ofensywne niekiedy ma problemy w defensywie, musi być ten piłkarz, który będzie go niekiedy asekurował, więc tutaj na pewno jest też jakaś szansa na szukanie tych wolnych przestrzeni. Coś, na co trener Grzegorz Szoka zwraca uwagę i nad czym Ł K S na pewno również pracuje. Co będzie jeszcze takim plusem, można powiedzieć, no to nieobecność Fabiana Piaseckiego. Wiemy, że to był ważny, to był ważny zawodnik, ważny piłkarz dla tej gry ofensywnej Ł K S-u Łódź.
No właśnie.
Piłkarz, który miał taki przestój w tej rundzie, ale piłkarz, po którym, jak powiedział mi jeden z fanów Ł K S-u, no on chce, widać, że czasami chce za bardzo i stąd była chyba wynikała ta jego blokada, natomiast piłkarz, który się odblokował i z pewnością jego brak Ł K S odczuje. Jest Mateusz Lewandowski, który dostanie swoją szansę na pozycji numer dziewięć w tym spotkaniu. Zobaczymy, jak się spisze.
No właśnie, dla człowieka, który mało ogląda Ł K S, no ja tutaj się przyznaję do tego, że tej pierwszej ligi za dużo nie oglądam, no to patrzę sobie na przykład na to najlepiej dogrywając według, według strony Transfermarkt i mamy też takiego zawodnika jak Mateusz Wysociński i chciałbym, żebyś właśnie ciut więcej o nim jeszcze opowiedział, no bo jest to ofensywny pomocnik, więc zakładam, że to będzie też człowiek, przez którego będzie dużo akcji przechodziło i on w tym momencie ma trzy asysty.
Tak, i to jest taki bardzo ciekawy piłkarz, piłkarz, który w Ł K S-ie przez długi czas miał problem z odpaleniem, jeśli można tak powiedzieć.
Mhm.
I to jest piłkarz, jak ja go obserwuję na murawie, jakby, jakby go określić, zawodnik, który potrzebuje trochę więcej czasu na podjęcie decyzji. To nie jest taki dynamiczny piłkarz w stylu Kacpra Dudy czy Juliusa Erthalera. Tutaj no, wiemy, jak gra Erthala. To jest zupełnie inny profil zawodnika, natomiast nawet jeśli porównamy do Kacpra Dudy, no to ta dynamika u, u Kacpra jest na znacznie wyższym poziomie. Mateusz Wysokiński potrafi posłać naprawdę dobrą, fajną, prostopadłą piłkę, ale tak jak mówię, niekiedy potrzebuje trochę więcej przestrzeni, potrzebuje trochę więcej czasu i myślę, że to jest taki sposób na ograniczenie pola manewru temu zawodnika, zawodnikowi, czyli musisz grać blisko niego. To jest piłkarz, który czekał na swoją szansę. Widać, że u trenera Grzegorza Szoki tą szansę dostaje i póki co w mojej ocenie wykorzystuje ją, więc zobaczymy, jak spisze się właśnie w meczu przeciwko krakowskiej Wiśle, gdzie wiemy, że ten środek pola jest naprawdę mocny.
No dobrze, to przejdźmy na chwilę do Wisły. Z racji tego, że mamy już tak naprawdę ostatnią kolejkę w tym roku, trzeba będzie pomału rozglądać się na rynku transferowym, patrzeć na potencjalne wzmocnienia. Tomku, oglądałeś Wisłę Kraków, podejrzewam, że w każdej kolejce, a jak nie w każdej, to dziewięćdziesiąt pięć procent spotkań na pewno widziałeś tej drużyny.
Wszystkie, mogę się przyznać.
No dobrze, widziałeś wszystkie, to, to bardzo, bardzo dobrze.
<laughs>
To teraz jeszcze mi tylko powiedz, no, gdzie byś szukał, znaczy nie gdzie byś szukał, gdzie byś po prostu chciał ściągnąć zawodnika do jakiejś konkurencji, bo jednak ta kadra według mnie w tym momencie, no patrząc na to, że jest ich, tych zawodników naprawdę sporo, no to chyba bym tylko i wyłącznie szukał napastnika, co jest dosyć trudne w, w zimie.
No właśnie, ja gdzieś chyba w październiku e, napisałem na X-ie, że, że nie wiem, czy to było w październiku po meczu z Wie- albo po meczu z Wieczystą jakoś tak, e, że tak naprawdę brakuje mi w Wiśle tylko napastnika do rywalizacji z Angelem Rodado.
Mhm.
Wówczas oczywiście dostało mi się trochę, że jak to napastnika, gdzie sprowadzisz napastnika, który wygryzie ze składu Rodado?
<laughs>
Nie, tu nie chodzi o wygryzienie ze składu Rodado, tylko chodzi o to, żeby ten piłkarz raz miał zmiennika, który w takich spotkaniach jak na przykład ze Stalą Mielec będzie mógł go troszkę odciążyć i Rodado nie będzie musiał przebywać aż tyle na murawie, a z drugiej strony, żeby dać zespołowi możliwość trochę innego wariantu rozegrania piłki, czyli mam na myśli tutaj taką naprawdę typową, silną dziewiątkę. I tak jak mówisz, bardzo trudno będzie znaleźć takiego piłkarza krakowskiej Wiśle, no bo z jednej strony oczywiście te osoby, które mówią, że no ale gdzie jakościowy piłkarz zgodzi się na to, żeby być rezerwowym, jasne, rozumiem tą argumentację, ale wydaje mi się, że Wisła takiego piłkarza, który będzie dawał pewną jakość i pogodzi się gdzieś tam z tą rolą rezerwowego, a z drugiej strony będzie naciskał na Rodado, bo to jest też ważne, żeby Rodado czuł tą rywalizację. Ja tak zawsze patrzę na, na budowanie kadr poszczególnych zespołów, żeby dał tą alternatywę. Więc tutaj ja bym wskazał tą pozycję i powiem Ci szczerze, że to by był jedyny piłkarz, jakiego bym sprowadził, bo ja uważam, że kadra, jaką posiada krakowska Wisła, jest mocna i wierzę w to, że ci rezerwowi, aktualnie rezerwowi, mogą jeszcze podnieść swój poziom i dać temu zespołowi więcej po przepracowaniu pełnych przygotowań zimą. Tacy piłkarze jak Bozic, wiem, że dostało się chyba Omiczowi po ostatnim spotkaniu, Ja wierzę, że taką systematyczną pracą, tym okresem aklimatyzacji ci piłkarze mogą temu zespołowi jeszcze dać więcej niż ma to miejsce w chwili obecnej.
Mhm. No ja tak podchodzę do tego właśnie do Bożicia i do Omicia w ten sposób, że e, chciałbym, żeby oni jednak mieli, mm, byli tak naprawdę oceniani po nowym roku, bo jednak uważam, że ten okres adaptacyjny jest bardzo, bardzo ważny. Przyjechali do obcego kraju, mm, pewnie też w różnych y, cyklach treningowych y, przed przyjściem byli, y, więc, więc na pewno potrzebują trochę czasu, żeby to wszystko zrozumieć. Mm, Powiedzieć o napastniku, też się tutaj zgadzam z tobą, że chyba nie szukałbym nikogo już więcej, tym bardziej, że jeszcze ma wrócić Rafał Mikulec y, do rywalizacji na lewej obronie, więc y, myślę, że to jest naprawdę duże, duże wzmocnienie i tam ta walka między Krzyżanowskim e, a właśnie Mikulcem może być, y, może być czymś, co będziemy oglądać tak naprawdę i zacierać ręce, bo będą się razem e, powiedzmy ciągnąć do góry e, tak umiejętnościowo i też właśnie będą się wspierać. E, Będą rywalizować po prostu. Chociaż gdzieś słyszałem, że jest jakaś, czy ma być oferta za Kubę Krzyżanowskiego, e, natomiast wydaje mi się, że Kuba e, chciałby na ten moment zostać w Wiśle Kraków i po prostu wywalczyć z nią awans do, do Ekstraklasy. No dobrze, to przejdźmy teraz do ulubionego y, momentu tego programu, czyli stałych fragmentów gry. Y, Ja pewnie wiesz, y, zawsze o to pytam, bo ciebie też zawsze, Tomku, o to pytam, to jak sobie L K S radzi u siebie w polu karnym, jak sobie radzi w polu karnym rywala, a mówiąc po Nawałkowemu, zarówno w defensywie, jak i w ofensywie.
No właśnie i tutaj jest również mieszanie. Ja mam takie odczucie, że radzi sobie lepiej w tych ostatnich meczach. Na pewno w defensywie jest tutaj szczelniej, nie ma takich jakichś głupio traconych bramek, co zdarzało się wcześniej. Natomiast w ofensywie cały czas jest nad czym pracować. No, Fabian Piasecki był na pewno takim piłkarzem, który stwarzał to zagrożenie i absorbował uwagę obrońców. Natomiast są też piłkarze tacy jak Kraciun, którzy potrafią się w tym polu karnym odnaleźć. Na pewno jest to element, nad którym L K S zarówno w defensywie, jak i w ofensywie musi jeszcze pracować. Jeśli mam sobie to porównać na tle krakowskiej Wisły, tej ligowej, w tym optymalnym zestawieniu, to mały plusik postawiłbym mimo wszystko po stronie Wisły w tym elemencie.
Mhm. Mhm. Dobrze. No to dobrze, Tomku. Wydaje mi się, że pomału zbliżamy się już do końca programu, natomiast chciałem Cię jeszcze zapytać o to, tak na sam koniec, kto był dla Ciebie taką największą rewelacją tej ligi, tej pierwszej ligi i kto jest dla Ciebie największym rozczarowaniem na ten moment? W końcu tym rozczarowaniem nie jest Wisła.
<laughs> Nie, nie. Ale wiesz, ja zawsze byłem zwolennikiem tego, że, że Wisła... E, spokój i praca. To były te słowa, które zawsze powtarzałem e, i mam wrażenie, że, że ten spokój i praca w obecnym sezonie przynoszą efekty.
Mhm. Tak.
Natomiast rewelacja, no, no trudno nie wskazać jako rewelacji tego, e, tej rundy e, Pogoni Grodzisk Mazowiecki. Zespół, który był rzeczywiście skazywany na pożarcie w tej lidze i wszyscy zastanawiali się, w której kolejce to oni sobie zapewnią, w cudzysłowie oczywiście, spadek, a tu się okazuje, że trener Piotr Stokowiec wraz ze swoim sztabem, i tutaj podkreśliłbym naprawdę pracę sztabu również i, i asystenta trenera Stokowca, potrafili z tych młodych chłopaków stworzyć fajny, ciekawy zespół, zespół odważny, który, no widzieliśmy to również w spotkaniu z Wisłą, podchodzi bez jakichś takich skrupułów do nawet faworyzowanych rywali, gra swoją piłkę, bo te schematy w grze Pogoni Grodzisk Mazowiecki są naprawdę powtarzalne, to w jaki sposób do boku schodzi Rafał Adamski, jak funkcjonują dziesiątki w tym zespole, jak zachowuje się Karol Nojszewski, który, który często jest również w polu karnym rywali.
Mhm.
I tak naprawdę każdy wie, jak Pogoń gra, a mimo to wielu zespołom bardzo trudno było tą drużynę zatrzymać, więc dla mnie to jest takie odkrycie tego sezonu, póki co, tej rundy na pewno. No i zobaczymy, jak będzie to wyglądało zimą. Natomiast rozczarowanie, no powiem szczerze, że największym rozczarowaniem jest dla mnie G K S Tychy i, i ta seria, dzisiaj remis z Polonią Warszawa. Dzisiaj już ta gra wyglądała lepiej niż to miało miejsce w meczu z Miedzią Legnica w poprzedniej kolejce. Natomiast dla mnie to jest rozczarowanie, zwłaszcza po tym, jak oni zaczęli. Ja cały czas podtrzymuję to zdanie, że indywidualnie ci piłkarze nie są tak słabi, jak prezentują się w tej rundzie. I też jak rozmawiałem z Tobiaszem Kubikiem, no widać, że i oni to sami, sami przyznają, że te głowy naprawdę są zablokowani i widać, że to cały czas siedzi. Również w tej pierwszej połowie dzisiaj było, było, było to widać. Błachewicz, jedna sytuacja zepsuta, druga zepsuta. Potem już gdzieś tam ta asekuracja trochę przy oddawaniu strzałów, szukanie lepiej ustawionego kolegi. Często mówimy, że ten mental nie jest taki ważny, bo piłkarz ma wyjść, zagrać, ale, ale dla mnie nie. Dla mnie to jest bardzo ważny element i widać, że ten zespół jest zablokowany. Przyczyny jasne, na pewno z jednej strony te zmiany kadrowe, z drugiej, że ten zespół jest taki młody, cały czas młody i gdzieś tam w tych trudnych momentach zabrakło tego doświadczenia.
Ciężko, trochę upór pewnie trenera Skowronka w tym, w tym ustawieniu i grze trójką z tyłu, ale przyszedł Łukasz Piszczek też zaczyna grać trójką z tyłu, tylko stawia trochę inaczej te, te akcenty w fazach przejściowych. Zobaczymy, jak to pójdzie dalej, ale dla mnie na pewno G K S Tychy.
Dobrze, no to ostatnie pytanie. Jakie plany na wieczór, bo nie ma, nie ma pierwszej ligi, jest ekstraklasa tylko, czyli ta powiedzmy gorsza liga. No właśnie Lechia zdobyła bramkę z Górnikiem.
<laughs> Dokładnie.
Jakie plany?
To jest, to jest ta gor-, gorsza liga, ale, ale dzisiaj, bo ja rzeczywiście oglądam wszystkie te spotkania pierwszoligowe, więc często ten weekend jest wy-, wyłączony z życiorysu.
Mhm.
Jeśli nie wieczór, to potem w nocy nadrabiam zaległości, więc dzisiejszy wieczór mam już zaplanowany seans filmowy z żoną.
No i przykładny mąż. Bierzcie z, z Tomka przykład. Dziękujemy Wam za to, że byliście. Spotykamy się oczywiście po meczu z L K S-em. Będziemy rozmawiać w składzie, no, ja i Łukasz Seweryn, także wtedy sobie wszystko omówimy, jak ten mecz wyglądał. A za dzisiaj dziękuję Wam bardzo Mateusz Prochwicz i Tomasz Grabek. Dziękuję Ci bardzo, Tomku, za rozmowę.
Dziękuję bardzo.